Maria była naszym bankomatem. Zamawiajcie, co chcecie, oznajmiła mama przy trzydziestu krewnych w restauracji. Najedli się na trzysta tysięcy. Kelner przyniósł rachunek. Wstałam, pójdę do toalety i wyszłam do domu. A to, co się potem stało, wspominają do dziś z przerażeniem. Mam na imię Maria. Mam trzydzieści trzy lata i w zeszłym miesiącu wreszcie doczekałam się awansu, na który pracowałam przez te wszystkie lata. Dyrektor operacyjny Śląskiego Oddziału brzmi solidnie dla kogoś, kto zaczynał jako stażysta w ogólnej sali, gdzie latem duszno, a zimą wieje z okien, prawda? Dodatek do pensji okazał się na tyle hojny, że poważnie zaczęłam myśleć o kredycie hipotecznym. Wiecie, marzy mi się własny dom gdzieś na przedmieściach Katowic, w Jaworznie czy Chorzowie z działką sześciu arów, szklarnią na pomidory i może sauną w przyszłości. W rodzinie nic nie powiedziałam. Dziwne? Gdybyście znali moich krewnych, od razu byście zrozumieli. Zamiast rodzinnego spotkania zebrałam kolegów w barze Sowa na bulwarze Budowniczych. Światek z księgowości przyniosła te same eklerki z cukierni na ulicy Rady Narodowej, które wszyscy uwielbiamy. Dymitr z sąsiedniego działu, ten, który zawsze unika imprez firmowych, tym razem się pojawił. Za Marię, niech nie zapomina o nas, zwykłych śmiertelnikach, wzniosła toast Światek z martini w ręku. Wszyscy klaskali, a ja się śmiałam i myślałam, dlaczego nie zadzwoniłam do mamy i taty. Nie napisałam do Elizy. Odpowiedź jest prosta. Moja rodzina dawno zamieniła mnie w osobisty bankomat. Tylko w zeszłym miesiącu tacie Janowi Nowakowi pilnie potrzebne było osiemdziesiąt tysięcy na pokrycie dachu. Trzeci awaryjny remont w tym roku, nawiasem mówiąc. U mamy Anny Nowakowej znowu zepsuła się pralka. Stara, dobra Indesit odsłużyła swoje. I zgadnijcie, kto wyłożył na nową niemiecką za czterdzieści pięć tysięcy. A o Elizie w ogóle milczę. Eliza, jeśli co, ma trzydzieści sześć lat. Zamężna za Antonim, dwoje dzieci, Aleksander i Kira. Oboje pracują, ale pieniędzy jakoś wiecznie brakuje. Mario, ratuj. U Aleksa zbliża się opłata za karate. W szkole sportowej już ostrzegają. Mariulko, Kirze potrzebne buty do tańca, w studiu bez nich nie wpuszczają i za mieszkanie by dorzucić. I tak w kółko bez końca. Wiecie, co najbardziej boli? Eliza zawsze była faworytką. W dzieciństwie wszystko kręciło się wokół niej. I większy pokój, i nowe ciuchy, i fanfary. Moje oszczędności na studia oddali jej. Elisce bardziej potrzebne, powiedziała mama. A ty, Mario, jesteś taka mądra. Poradzisz sobie? Poradziłam. Na dziennych studiach plus dwie dorywcze prace. Wieczorami kurierem, w weekendy na kasie w supermarkecie. Dyplom z wyróżnieniem, kariera zbudowana. A Eliska na trzecim roku zaszła w ciążę i rzuciła. Teraz wypisuje na Facebooku łzawe posty o ciężkim losie matki, podczas gdy ja opłacam jej dzieciom zajęcia dodatkowe. Dwa tygodnie po moich firmowych posiedzeniach zadzwoniła. Marienko, córeczko. Głos mamy był podejrzanie słodki. W sobotę zbieramy się całą rodziną w restauracji Saint-Germain. Wiesz, w centrum osobna sala zarezerwowana.
Spotkanie rodzinne. Nastawiłam uszu. Z jakiej okazji? Niespodzianka. Przyjdź o dziewiętnastej i ubierz się elegancko. Dziwne to wszystko. Zwykle, jeśli się spotykaliśmy, to najwyżej pizza z dostawą, a tu nagle Saint-Germain z tymi cenami. Może Antoni dostał premię, albo Eliza wreszcie znalazła pracę. Chociaż kogo oszukuje? Świętować moje osiągnięcia na pewno nikt nie zamierzał. W sobotę wezwałam taksówkę Bolt i pojechałam do centrum. Saint-Germain okazał się jeszcze bardziej pretensjonalny niż pamiętałam. Kryształy pobrzękują, kelnerzy jak pingwiny. Na stołach śnieżno-białe obrusy z haftem. Wchodzę do sali bankietowej i oniemiałam. Tam cała rodzina w komplecie. Ciocia Halina z Krakowa, wujek Michał z Warszawy, kuzynka Kasia, której nie widziałam od ślubu, Grzegorz z Żanną. Minimum trzydzieści osób, wszyscy wystrojeni, siedzący za ogromnym stołem. Marienko, tu kochanie, mama macha rozpaczliwie ręką. Idę do nich jak we śnie. Na krześle obok mamy karteczka z moim imieniem. Ledwo usiadłam, wszyscy zaklaskali. Co się dzieje? Szepczę do mamy. Ona tylko się uśmiecha i stuka widelcem o kieliszek. W sali zapada cisza. Dziękuję wszystkim, że przyszli. Zaczyna, rzucając na mnie spojrzenie, od którego robi mi się nieswojo. Zebraliśmy się, by uczcić osobliwe wydarzenie. Nasza Maria dostała duży awans. Znowu oklaski. W środku mi zimno, ale wiecie co? Kontynuuje mama swoim firmowym miodowym głosikiem. Maria nie uznała za stosowne podzielić się z nami tą radością. Wolała świętować z kolegami, ale i tak się dowiedzieliśmy, prawda? Eliza nachyla się do mnie z uśmieszkiem. Żanna cię wypatrzyła w sowie. Od razu zadzwoniła do mamy. Super, po prostu super. Mama wznosi kieliszek. Więc dziś uczcimy po prawdziwemu. Zamawiajcie, co dusza zapragnie, kraby, ostrygę, marmurkową wołowinę. Niczego nie żałujemy. U naszej Marii teraz duża pensja. Krewni jak z łańcucha spuszczeni. Menu rozchwytywane i ruszyło. Każdy wskazuje na najdroższe, pyta kelnera, co to w ogóle jest. Siedzę ze szklanką wody, apetyt jak ręką odjął. To nie święto, to pokazowa chłosta. Tata zamówił armeński koniak pięciogwiazdkowy, trzy butelki. Ciocia Halina, talerz owoców morza wielkości stolika kawowego. Wujek Michał wziął dwie przystawki i trzy dania główne. Wszystko trzeba spróbować. Po godzinie podchodzi administrator sali, nachyla się do mamy. Przepraszam, nasza polityka restauracji. Przy zamówieniu powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy wymagana jest zaliczka pięćdziesiąt procent. Kto wpłaci? Mama nawet brwią nie ruszyła, wskazuje na mnie palcem i mówi tak, by wszyscy słyszeli: Maria zapłaci. Ona u nas bankomat. Moja kartę kredytową. Huk śmiechu. Twarz mi płonie, czy ze złości, czy z upokorzenia.
Tata nagle wstaje. Daj spokój, ja wpłacę zaliczkę i tak Maria potem wszystko opłaci, więc jaka różnica. Wyciąga kartę, idzie z administratorem, wraca po paru minutach. siedemdziesiąt pięć tysięcy wpłaciłem. Mario, potem oddasz. Mama kiwa głową z aprobatą. Słusznie. Po co tam i z powrotem pieniądze gonić? Maria potem wszystko naraz zapłaci. Krewni się bawią, zamieniając mnie w portfel na nóżkach. Ale nie zrobiłam awantury. Nie uciekłam we łzach, po prostu siedziałam, uśmiechałam się, popijałam wodę i obserwowałam, jak zamawiają coraz droższe i wymyślniejsze rzeczy. Niech się cieszą. W głowie dojrzewał plan. Bankiet ciągnął się jeszcze godzinę. Patrzę, jak krewni pochłaniają dania, których nazw nie potrafią wymówić. Grzegorz zamówił pasztet z gęsiej wątróbki i zapytał, czy podają do niego majonez. Żanna wzięła stek z marmurkowej wołowiny za pięć tysięcy i oburzyła się, że porcja mała. Siedzę ze swoją szklanką wody i pod stołem skroluję telefon. Plan w głowie nabiera coraz wyraźniejszych kształtów. Mario, czemu nic nie jesz? Pyta mama na całą salę. Zamów coś, nie krępuj się wydawać własnych pieniędzy. Kolejny wybuch śmiechu. Dziękuję, woda znakomita, wykrztusiłam z uśmiechem. Daj spokój, wtrąca się Eliza. Rozluźnij się, teraz cię na to stać. Antoni kiwa głową jak lalka. Dokładnie, Mario. Dzięki, że wszystkich częstujesz. Dzieciom akurat nowe telefony potrzebne. Bardzo w porę. Mało nie parsknęłam śmiechem. Oczywiście już planują, na co mnie jeszcze naciągnąć. Wreszcie około dwudziestej drugiej kelner przynosi ostateczny rachunek. Przekazuje administratorowi, ten podchodzi do mamy. Z uwzględnieniem zaliczki do dopłaty pozostaje dwieście dwadzieścia jeden tysięcy trzysta złotych. Jak się rozliczymy? Mama teatralnie klasnęła w dłonie. Oj, a Maria ma kartę kredytową. Marienko, dawaj kartę, kochanie. Wszyscy gapili się na mnie z wyczekującymi uśmiechami. Biorę torebkę, udaję, że grzebię w niej. Oj, mówię udawanym przerażeniem. Chyba portfel zostawiłam w domu i telefon się rozładował, aplikacja nie działa. W sali zapada cisza. Mama pobladła. Jak to zostawiłaś? Syczy. No tak. Śpieszyłam się, przebierałam i zapomniałam przełożyć. Zdarza się. Administrator marszczy brwi. Więc kto opłaci rachunek? Wzruszyłam ramionami. Nie wiem. Mówię, portfel w domu. Może ktoś inny zapłaci. Tu trzydzieści osób. Krewni wiercą się na krzesłach. Nagle wszyscy zbiednieli. U kogoś karta w domu, u kogoś limit wyczerpany, u kogoś wypłata dopiero za tydzień. To nieodpowiedzialne, piszczy Eliza. Wiedziałaś, że idziesz do restauracji, a wy wiedzieliście, że zamówicie na trzysta tysięcy. Odparowuję. I jakoś nie pomyśleliście, jak zapłacicie. Administrator wyjmuje telefon. Jeśli nikt nie może zapłacić, będę zmuszony wezwać policję. To oszustwo. Zamawiać, wiedząc, że nie możecie opłacić. Zaczyna się panika.
Ciocia Halina sięga po walidol. Wujek Michał krzyczy, że to nieporozumienie. Mama patrzy na mnie oczami bitego psa. Mario, natychmiast dzwoń do banku. Niech odblokują kartę. Telefon rozładowany, przypominam, i w ogóle idę do toalety. Dogadujcie się sami. Wstaję i spokojnie idę do wyjścia z sali. Za plecami słyszę krzyki, przekleństwa, dźwięk odsuwanych krzeseł. Administrator żąda dokumentów. Ktoś proponuje zostawić paszport w zastaw. Eliza piszczy, że ich podstawiłam. Przy szatni biorę kurtkę. Szatniarka patrzy z ciekawością. Z sali bankietowej dobiega prawdziwy skandal. Wychodzę na ulicę. Chłodne katowickie powietrze orzeźwia. Wyjmuję telefon. Oczywiście działa świetnie. Wzywam taksówkę do domu. Podczas jazdy telefon dzwoni bez przerwy. W domu nalewam sobie kieliszek tego samego podkarpackiego wina, które oszczędzałam na specjalną okazję. Siadam w kuchni i wyobrażam sobie, jak krewni teraz składają się na rachunek, kłócąc się i oskarżając nawzajem. Telefon nadal dzwoni. W pewnym momencie przychodzi wiadomość od mamy. Ignoruję. Droga do domu trwała jakieś dwadzieścia pięć minut. Gdy przekroczyłam próg mieszkania, telefon pękał w szwach. Nieodebrane od mamy, taty, Elizy, nawet z obcych numerów. I wiadomości sypały się jak z rogu obfitości. Mario, gdzie jesteś? Mario, to nie jest zabawne. Wracaj natychmiast. Oszalałaś? Administrator grozi policją. Jaka z ciebie egoistka? Przeglądałam je, chichocząc. A potem przyszła ta, od której padłam. Mario, administrator mówi, że ktoś musi zapłacić, bo wezwie policję. Przyjeżdżaj szybko. Postawiłam telefon na cichy i poszłam do kuchni. Po szklance wody zgłodniałam okropnie. Zrobiłam sobie królewską kolację. Makaron z krewetkami w śmietanowo-czosnkowym sosie i otworzyłam butelkę dobrego tokaju. Nie to tanie za trzydzieści złotych, co zwykle brałam. Telefon wibrował jak szalony. Maria, twoja mama musiała zapłacić swoją kredytówką. To oburzające. Wujek Michał. Jak mogłaś tak upokorzyć rodziców? Ciocia Halina. No co, pieniądze naprawdę zmieniają ludzi? Hańba, jakiś daleki krewny, kuzyn cioci Haliny, którego nigdy nie widziałam. Czytałam każdą wiadomość, nawijając makaron na widelec. Wszystko jak pod kopirki. Jestem egoistką, sknerą. Zmieniłam się. I ani jeden drań nie wspomniał, jak specjalnie zamawiali najdroższe z menu, by wlepić mi większy rachunek. Po kolacji wyłączyłam telefon sowsem i poszłam spać. Najlepszy sen od miesięcy. W niedzielę obudziłam się około dziewiątej i włączyłam telefon. siedemdziesiąt siedem nieodebranych, osiemdziesiąt trzy wiadomości. Ugotowałam mocną kawę i usiadłam czytać najsoczystsze. Mama przysłała całą ścianę tekstu około północy. Musiałam dopłacić dwieście dwadzieścia jeden tysięcy kredytówką przez twoje dziecinne zachowanie. Z ojcem jesteśmy głęboko rozczarowani. Eliza ma rację. Stałaś się potworem.
Oczekuję natychmiastowego przelewu na kartę. Eliza nie ustępowała. Nie mogę uwierzyć, że tak z rodzicami po tym wszystkim, co dla ciebie zrobili. Dzieci tak cieszyły się na kolację, a ty wszystko zepsułaś. Nie jesteś tą siostrą, z którą dorastałam. Nawet Antoni się odezwał. Nieładnie, Mario. Wszyscy mają wydatki. Teraz teściowa straciła dwieście dwadzieścia tysięcy przez twoje fanaberie. Dopijałam drugą kawę, gdy zadzwonili do drzwi. Potem zapukali. Mario, otwieraj. Wiemy, że jesteś w domu. Głos taty. Cudownie. Zerknęłam przez wizjer. Mama, tata i Eliza. Wszyscy wściekli i zdeterminowani. Westchnęłam i otworzyłam. Wpadli jak na szturm. Mama wetknęła mi w twarz rachunek z restauracji. Tata zaczął prawić o szacunku i wartościach rodzinnych. Eliza stała i kręciła głową, jakbyś popełniła morderstwo. Jesteś nam winna trzysta tysięcy, wrzasnęła mama. Przelewaj natychmiast. Roześmiałam się, nie mogłam się powstrzymać. Zamarli i gapili się na mnie. Co w tym śmiesznego? Warknął tata. To wszystko, machnęłam ręką. Cały ten cyrk. Zorganizowaliście tę kolację, by mnie ukarać za to, że nie powiedziałam o awansie. Zaprosiliście trzydzieści osób, kazaliście zamawiać co popadnie. Publicznie ogłosiliście mnie bankomatem. A teraz się wściekacie, że nie poddałam się grze. Mama poczerwieniała. Świętowaliśmy cię. Nie karaliście. Gratuluję, lekcja przyjęta. Od dziś nikomu z was nie dam ani grosza. Chcecie traktować mnie jak portfel na nóżkach? Dobrze, zarabiajcie sami. Cisza była ogłuszająca. Patrzyli na mnie jak na kosmitkę. Nie możesz tak, wydukała wreszcie Eliza. Mam dzieci, wydatki. Lepiej planuj budżet, znajdź drugą pracę. Przestań trwonić na głupoty. Mnie to nie obchodzi. Twoje problemy finansowe to już nie moje problemy. Mama chwyciła się za serce. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. A co dokładnie? Oddaliście moje pieniądze na studia Elizie. Zmuszaliście do charówki na dwóch etatach, podczas gdy ona balowała. Zmieniliście w dojną krowę przez ostatnie dziesięć lat. Tak, wielkie dzięki. Zachowujesz się idiotycznie, oświadczył tata. Musisz pomagać rodzinie. Serio? A kiedy ostatni raz mi pomogliście? Gdy tyrałam po szesnastu godzin, gdzie byliście? Gdy potrzebowałam mieszkania między wynajmowanymi? Kto zaproponował? Za to, jak zaczęłam dobrze zarabiać. O, jesteśmy rodziną. Podeszłam do drzwi i otworzyłam je na oścież. To wszystko. Wynocha. Uznajcie to za lekcję za sto pięćdziesiąt tysięcy o konsekwencjach. Może następnym razem pomyślicie dwa razy, zanim publicznie upokorzycie swojego sponsora. Wyszli, zbyt oszołomieni, by się kłócić. Ale wiedziałam, że to dopiero początek. Dwa dni minęły w względnej ciszy. Potem znów posypały się wiadomości.
Mario, musimy porozmawiać. Wszystko zaszło za daleko. Mama. Dzieci pytają, dlaczego ciocia Maria nas nie kocha. Tego chciałaś? Eliza. Płatność po kredytówce twojej matki wkrótce. Opamiętaj się. Tata. Odpowiedziałam tylko mamie. Poprzednia rozmowa kosztowała trzysta tysięcy. Pasuje. W środę rano Eliza wrzuciła na Facebooka post. Niektórzy zapominają, skąd przyszli. Pieniądze zmieniają człowieka, ale karma nie śpi. Modlę się za swoją rodzinę w tym trudnym czasie. Imienia nie podała, ale wszyscy wspólni znajomi doskonale zrozumieli aluzję. Telefon zawibrował od wiadomości ludzi, z którymi nie rozmawiałam od lat. Cześć Mario, widziałam post Elizy. Wszystko w porządku? Co za drama? Eliza pisze coś tajemniczego. Sprawy rodzinne to zawsze slożno. Wszystkich zignorowałam. Niech Eliza urządza teatr jednego aktora. Mam pracę i marzenie o domu. W czwartek zadzwoniła kuzynka Żanna. Była na tej kolacji, ale milczała jak ryba. Mario, nie rzucaj słuchawki. Słuchaj, chciałam powiedzieć, że cię rozumiem. To, co urządzili, było okropne. Oto zwrot. Naprawdę? Tak. Zamówiłam tylko sałatkę tamtego wieczoru. Było mi niezręcznie. Twoja mama ogłosiła cię bankomatem przy wszystkich. To przesada. A czemu milczałaś? Westchnęła. Znasz swoją mamę. Z nią się nie dyskutuje. Słusznie, mama umiała wszystkich ustawić. W każdym razie, kontynuowała Żanna, po prostu wiedz, że nie wszyscy uważają cię za złą, ale rodzina stoi na uszach. Twoja mama wszystkim dzwoni, skarży się, a Eliza opowiada, że obdarzasz dzieci, że przez ciebie Aleksander wyszedł z sekcji. Dzieci mają dwoje pracujących rodziców, przeżyją. Po rozmowie zerknęłam na Facebooka. Eliza wrzuciła zdjęcie Aleksandra w kimonie z podpisem Ostatni trening. Marzenia kończą się, gdy rodzina zdradza. Czysta manipulacja. Zrobiłam screen na wszelki wypadek. W piątek nowa fala wiadomości. Krewni, których nigdy nie widziałam, nagle przejęli się moją bezdusznością. Ciocia Maria napisała całe wypracowanie, że nie w pieniądzach szczęście. To od kobiety, która zamówiła stek za pięć tysięcy. Do soboty zablokowałam piętnaście numerów, a potem przyszło pismo od taty na maila. Mario, z mamą jesteśmy głęboko zranieni twoim zachowaniem. Nie tak cię wychowaliśmy. Eliza próbuje wyjaśnić dzieciom, dlaczego ciocia je porzuciła. Aleksandrowi przyszłość wyjść z karate. Kira nie pojedzie na taneczne zgrupowanie w Sopocie. To wszystko przez ciebie. Jesteśmy gotowi wybaczyć twoją wybryk, jeśli przeprosisz i wrócisz pomagać rodzinie. Płatność po kredytówce mamy za dwa tygodnie. Zrób właściwy wybór. Zaczęłam pisać odpowiedź, ale się rozmyśliłam. Zamiast tego napisałam inną. Tato, zachowałam wszystkie wiadomości, listy i połączenia z ostatniego tygodnia.
Jeśli nękanie się nie skończy, zgłoszę do prawnika. Pismo przedsądowe, zawiadomienie na policję według artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden K K, wyłudzenie, pełen pakiet. Więcej nie odpowiadam na prośby o pieniądze. To ostatnia wiadomość. Maria. Skopiowałam do mamy i Elizy. Zablokowałam wszystkie maile. Następne tygodnie minęły w dziwnej ciszy. Czekałam, że znów się zjawią pod drzwiami. Ale nie. Widocznie groźba prawnikiem i konkretnym artykułem podziałała. Albo knuli nowy plan. Praca ratowała. Nowe stanowisko nie dawało się nudzić. Zespół harował jak potępiony. Podpisaliśmy trzech dużych klientów. Szef zasugerował premię. Jeszcze trochę i starczy na wkład własny. Zaczęłam przeglądać O L X. Godzinę jazdy od Katowic znalazł się świetny wariant. Ceglany dom, sto dwadzieścia metrów. Działka sześć arów, gaz podłączony. I szklarnia jest. W ogłoszeniu napisano dla miłośników ogrodnictwa. Dodałam do ulubionych. Wkrótce, całkiem wkrótce. A Eliza tymczasem wypisywała łzawe posty na Facebooku. Zdrada bliskich, karma nie śpi, wdzięczność prawdziwym ludziom. Znajomi zaczęli mnie usuwać z przyjaciół. Cóż, odsiali się i dobrze. Pewnego ranka na rynku przy mięsnych stoiskach spotkałam ciocię Ziną, naszą dawną sąsiadkę z podwórka. Kobieta wyjątkowa, przetrwała i przebudowę, i kryzys. Sama wychowała troje dzieci po tym, jak mąż odszedł młody. Marienko, zawołała przy ladzie z kurczakami. Słyszałam o waszych rodzinnych perypetiach? Westchnęłam. W Katowicach wieści rozchodzą się szybciej niż w internecie. Dzień dobry, ciociu Zino. Tak, żyję sobie po cichu. Odłożyła torbę z korzeniami, spojrzała na mnie uważnie i nagle powiedziała: a wiesz, co ci powiem? Gdy mój nas zostawił z trójką maluchów, cała jego rodzina przychodziła, przebacz głupiemu, wróć, rodzina przecież. A ja im, nie, to pełne zdanie, kropka. I wiesz co? Słusznie zrobiłam. Dzieci wykształciłam, mieszkanie wywalczyłam, teraz wnuków niańczę. A on do dziś po wynajmowanych kątach się tuła. Wzięła mnie za rękę. Kochać rodzinę nie znaczy siebie do grobu wpędzać. Krewni to jak bagno. Wciągnie, nie wydostaniesz się. Jesteś dzielna, że postawiłaś granice. Niech teraz sami wypływają. I poszła do warzywnych stoisk, a ja długo stałam, trawąc jej słowa. Trzy miesiące po restauracyjnym fiasku moja oferta na dom w Jaworznie została przyjęta. Starzy właściciele przeprowadzali się do córki do Krakowa, sprzedawali tanio. W dniu transakcji, gdy notariusz wypełniał dokumenty, przyszła wiadomość od mamy. Ślub Kasi za miesiąc, rodzinna tradycja, minimum trzydzieści tysięcy od bliskich. Schowałam telefon i wzięłam klucze od własnego domu. Ciężkie, prawdziwe, od prawdziwego życia.
Przeprowadzałam się na początku maja. Idealny czas na ogród. Tragarze, dwaj krzepcy Ukraińcy nosili pudła i dziwili się. Po co jednej taki dom? Gdzie rodzina? Będzie rodzina, zażartowałam. Pomidorowa, ogórkowa, jabłkowa. Spojrzeli po sobie. Miejska wariuje, ale milczeli. Dom powitał mnie skrzypieniem desek i zapachem starego drewna. Poprzedni właściciele zostawili w piwnicy słoiki z marynatami, a na strychu wiązki suszonych jabłek. Pierwszego wieczoru siedziałam na ganku, piłam herbatę z termosu i słuchałam, jak gdzieś daleko szczekają psy. Cisza była ogłuszająca po miejskim mieszkaniu. Po tygodniu przyszła sąsiadka Weronika Maksymowicz, emerytowana nauczycielka literatury, przyniosła pierogi z kapustą. To na parapetówkę. Mieszkam naprzeciwko, w domu z niebieskimi okiennicami. Jak coś pukaj, nie krępuj się, pierogi były jeszcze ciepłe. Mało nie rozpłakałam się od tej prostej życzliwości. Nikt niczego nie oczekiwał w zamian, po prostu po sąsiedzku. A mąż gdzie? Zapytała, rozglądając się po pustym podwórku. Nie ma męża. I słusznie, powiedziała niespodziewanie. Ja przeżyłam trzydzieści lat z moim Maksymem. Niech mu ziemia lekką będzie. Dobry chłop był, nie powiem, ale jak umarł, to jakby się na nowo urodziłam. Okazało się, że lubię rocka. Czytam detektywy na potęgę i mogę spać do południa. A z nim wszystko według grafiku. Śniadanie o siódmej, obiad o trzynastej, kolacja o osiemnastej. Kotlety we wtorki, ryba w czwartki. Więc żyj, kochana, jak chcesz. Saunę tam odremontuj. Poprzedni właściciele zaniedbali, a sauna w gospodarstwie to podstawa. Dwa miesiące później zadzwoniła Żanna. Śmiała się tak, że ledwo słowa wymówiła. Mario, nie uwierzysz. Twoja mama znów chciała wszystkich zebrać, niby omówić sytuację rodzinną. W kawiarni sala zarezerwowana i wyobraź sobie, zaproponowała, by każdy płacił za siebie. Czasy trudne, mówi. I co? A to wujek Michał, jak usłyszał, zaraz się zebrał. Pilne sprawy, powiada, sobie przypomniał. Ciocia Halina wody się napiła i też uciekła. Wnuczkę z przedszkola odbierać. W pół godziny wszyscy się rozbiegli. Twój tata próbował przemowę o wartościach rodzinnych, tylko nie było komu słuchać. A Eliza, nie uwierzysz, oświadczyła, że z Antonim będą musieli z trójki na dwójkę się przeprowadzić. Drogo utrzymywać, mówi, może wreszcie się nauczy. A twoja mama potem do mnie osobno zadzwoniła. Wiesz, co powiedziała? Przekaż Marii, że ją wybaczamy. Mało słuchawki nie rzuciłam. Akurat przycinałam róże. Poprzedni właściciele zostawili piękne krzewy wzdłuż płotu. Ręce w zadrapaniach, ale dusza śpiewała. Wybaczają mi, no proszę. Spotkanie z koleżanką z klasy Anią było przypadkowe. Wpadłyśmy na siebie przy piekarni, od razu mnie poznała. Mario, sto lat się nie widziałyśmy. Słyszałam, że u ciebie rodzinna rewolucja. Wieści szybko się niosą. Twoja Eliza w całych socjalach się użala. Wiesz, zawsze się dziwiłam, jak to znosisz. Pamiętasz maturę? Miałaś dostać medal, a cię wysłali pilnować jej dzieci, podczas gdy ona z Antonim balowała na bankiecie. Zapomniałam już. A Ania pamiętała. I na ostatni dzwonek spóźniłaś się, bo twój samochód oddali Elizie na dojazdy na rozmowy kwalifikacyjne.
Ty wtedy autobusami na pracę jeździłaś, wstawałaś o piątej rano. Było i to. Słuchaj, napijmy się kawy kiedyś. Teraz pracuję w szkole, uczę geografii. Żadnych próśb czy pożyczek, po prostu pogadamy. Po pół roku Eliza napisała długi list. Antoni odszedł do młodej kasjerki z ich sklepu. Zgarnął wszystkie pieniądze, alimenty odmawia płacić. Oficjalnie bezrobotny. Rodzice nie mogą pomóc. Wujkowi Michałowi zebrali trzydzieści tysięcy kary plus odebranie prawka. Złapali go po pijaku. Eliza nie prosiła o pieniądze. Po prostu pisała, pisała, pisała. Jak strasznie być samej, jak dzieci płaczą, jak w pracy zapowiadają redukcję. Odpowiedziałam krótko, współczułam. Podpowiedziałam, że w opiece społecznej można załatwić zasiłek, darmowe posiłki w szkole dla dzieci. Nie zaprosiłam w gości, nie zaproponowałam pieniędzy, ale i nie szydziłam. To nieludzkie. Mama dzwoniła kilka razy, nie odbierałam, ale jedną wiadomość głosową odsłuchałam. Mario. To mama. Słuchaj, myślałam sobie, może naprawdę przesadzaliśmy, przyzwyczailiśmy się, że zawsze wyratujesz. Ojciec mówi, że cię w bank zamieniliśmy. Pogorączkowałam się wtedy. W każdym razie, mam nadzieję, że u ciebie dobrze. Może zadzwonimy kiedyś? Nie przeprosiny, ale dla kobiety, która przez całe życie ani razu nie przyznała się do błędu, prawie wyczyn. Do jesieni mój ogród się odmienił. Szklarnię naprawiłam z pomocą Weroniki Maksymowicz. Okazało się, że w młodości z mężem budowali działkę od zera. Pomidory wyrosły na medal. Ogórki w słoikach zamykałam. Kartofle na zimę wykopałam, drobne, ale własne. Sąsiadom rozdawałam. U nas na ulicy pryniato dzielić się plonami. W niedzielę piłyśmy herbatę z Weroniką Maksymowicz. Opowiadała o szkole, uczniach, o tym, jak przez czterdzieści lat uczyła literatury, a potem nagle... Wiesz, Mario, opowiedziałam twoją historię mojej Nataszy, córce. Mieszka w Warszawie, duży szef. A ona... Nareszcie w naszym mieście pojawiła się normalna kobieta, która zna swoją wartość i wnuczce cię za przykład stawia. Mówi, ucz się jak żyć. A ja siedziałam i myślałam, no proszę, przykład ze mnie. A tylko przestałam rozrzucać na prawo i lewo zarobione. Po roku zdecydowałam się wrzucić na Facebooka jedno zdjęcie. Kwitnący ogród, bez szczegółów. Ania od razu zareagowała, piękno. Żanna napisała, mądra. I nagle komentarz od Elizy. Bardzo ładnie. My z dziećmi na balkonie posadziliśmy pietruszkę. Zainspirowałaś nas. Długo myślałam, dałam lajka. W końcu siostra. Teraz, gdy rano wychodzę do ogrodu, myślę, a ciocia Zina miała rację. To naprawdę pełne zdanie, a miłość do rodziny nie mierzy się pieniędzmi. Ona w ogóle się nie mierzy. Albo jest, albo nie. Moi rodzice postarzeli się w tym roku, Żanna opowiadała. Tata zatrudnił się jako stróż, mama sprzedaje stare graty. Eliza haruje na dwóch etatach, w sklepie i wieczorami jako sprzątaczka. Dzieci w świetlicy siedzą, przetrwają.
Czasem myślę, może trzeba było inaczej, może należało, a potem wspominam tę restaurację. Ona u nas bankomat, przy wszystkich. I rozumiem, nie, wszystko dobrze zrobiłam. Wczoraj Weronika Maksymowicz przyniosła sadzonki truskawek. To specjalny sort. Królowa Elżbieta się nazywa. Owocuje do samych mrozów. Sadź, starczy na dżem. A ja patrzę na te sadzonki i uśmiecham się. Królowa Elżbieta, jak moja siostra, tylko ta pożyteczna. Nie jestem już bankomatem. Jestem Maria, właścicielką małego domu na ulicy Ogrodowej. Mam szklarnię z pomidorami, piwnicę z marynatami i sąsiadkę, która uczy mnie piec pierogi z kapustą. I wiecie co? To w zupełności wystarczy do szczęścia.